Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Paweł Śliwa, więc bieżąca analiza techniczna. Rozpoczynamy 30 minut z wykresami. Tak, widzę, że już Państwo piszecie, co mamy omawiać. Ja dzisiaj zacznę od walut, <clears throat> a potem przejdziemy do kolejnych klas instrumentów. Dobrze, euro-dolar. Co się wydarzyło? Ja przypomnę, dwie ceny na pewno są, może trzy są tutaj kluczowe na wykresie dziennym, czterogodzinowym, czyli 1,2150. Ja bym pewnie to trochę podciągnął do góry, bo to jest kwestia, jak szeroko potraktujemy tą strefę, więc już poprawiam się. I zakładam, tak już wyprzedzając lekko, że w tą stronę euro może chcieć zmierzać w dniu dzisiejszym, a to będzie efektem tego, że 1,2050 jest najbliższym wsparciem. Zdaję sobie sprawę, że cena jest mniej więcej 10 pipsów niżej, <clears throat> ale też w przeszłości zdarzały się dość duże naruszenia w tym obszarze. A już moment, zmienię tylko kolor, bo ten szary niekoniecznie jest tutaj widoczny. Więc może się okazać, że rzeczywiście, że skoro nie udało się w dniu wczorajszym zepchnąć od 1,2050 na 1,1950 do dołu, tylko wyszliśmy dużą świecą do góry, no to ja w pierwszej kolejności jeszcze przynajmniej przez chwilę będę traktował 1,2050 jako wsparcie, przynajmniej do zakończenia świecy 4-godzinnej, z założeniem, że w stronę 1,2160 możemy zmierzyć. Jeżeli ma się w dłuższym terminie ziścić ten scenariusz rozbudowania w czasie i w cenie jeszcze nam fazy spadkowej na euro, no przypomnę, że to coś niesie za sobą znamiona rzeczywiście dość dużej wyprzedaży, no to wtedy trzeba będzie rzeczywiście patrzeć już bardziej realnie w stronę 1,1950. Tutaj nie potrzeba jakichś skomplikowanych wskaźników, widać, że stąd wzrosty się rozpoczynały, więc jest to klasyczne wsparcie. Pytanie tylko, na ile starczy siły kupującym, żeby stąd ruszyć na północ, tak? Także na pewno dzisiaj ja będę obserwował to 1,2050, bo powtórzę, na H4 jeszcze jest trochę czasu, na H1 wygląda to coraz słabiej, tak? No bo ewidentnie świece schodzą coraz, minima ze świec schodzą coraz niżej, więc trzeba się liczyć z tym, że być może to 1,2050 dzisiaj będzie testowane, ale po drugiej stronie, czyli nie jako wsparcie, ale właśnie jako opór. Euro-jen trochę mniej typowo, sięgam do par walutowych, ale to są też istotne według mnie instrumenty, albo przynajmniej ciekawe, no co istotne to może już kwestia każdy indywidualnie będzie sobie oceniał. Wykres tygodniowy, mieliśmy kanał spadkowy, teraz no, wydaje mi się, że możemy próbować narysować jego odpowiednik, ale w drugą stronę, czyli euro zyskiwało na wartości.
Notowanie euro 1 na tygodniówce w górnej połówce Bollingera, więc to jasno i dobitnie wskazuje, że 127,50 to jest coś, co można byłoby spokojnie nazwać wsparciem i od 2019 roku notowania były cały czas poniżej tej wartości. To też tak warto odnotować. I to jest też jeden z najbliższych możliwych dołków, który może być jeszcze przetestowany, zanim notowania euro ruszą na północ jeszcze ewentualnie, tak? No bo stąd rozpoczęliśmy te ostatnie wzrosty, początek impulsu. Jeżeli przełamiemy się poniżej 127,50, no to ten scenariusz umocnienia euro w stosunku do 1 trzeba będzie gdzieś schować trochę głębiej, po to, żeby móc patrzeć bliżej 124,50. Dobra, co to mamy? Jen japoński. <clears throat> No, niebieska strefa oporowa w ramach rodzącego się trendu, rodzącego, istniejącego już chyba trendu wzrostowego, czyli 107 powoli jest przełamywana, więc trzeba będzie patrzeć o figurę wyżej, bliżej 108. Zobaczymy jeszcze, czy cena będzie próbowała nam powrócić, czyli dolar amerykański powrócić do 107 jako potencjalnej korekcie. Ogólnie dolar jest w fazie umacnienia, więc impuls wzrostowy oczywiście tutaj może być wydłużony, aczkolwiek zwracam uwagę i o tym już mówiłem wczoraj, on jest dość już długi i pod względem ceny i czasu. Więc to na pewno sprzyja temu, żeby rozważać możliwość tworzenia się jakiegoś ruchu korekcyjnego, ponieważ każda seria czarnych świec w tej chwili w tym układzie dla mnie to jest nic innego jak potencjalnie ruch korekcyjny, po którym oczywiście znowu białe świece mogą się uaktywnić, przynajmniej tak długo jak ta wzrostowa linia trendu koloru tutaj granatowego bodajże jeszcze ma swoje uzasadnienie. No w tej chwili można już oczywiście próbować rysować przyspieszoną linię trendu, ale to już na pewno nie na tym horyzoncie, nie na D1, tylko bardziej na godzinówce. Ja jeszcze tylko sprawdzę długości korekt, bo nie pamiętam, czy to jest, tu jest 130 pipsów, poprzednia miała około prawie 140. Tutaj jest figura, czyli trzeba liczyć się z tym, weźmy tą największą, że jeżeli będzie przecena, no to nie powinna być ona większa niż ten fioletowy prostokącik. Ja go skopiuję i spróbuję przerzucić. No albo od 108, ewentualnie od każdej innej ceny, która może być też pomiędzy. No tego jeszcze nie wiemy, bo do tego potrzebujemy pewnie obserwować niższe interwały, żeby móc trochę więcej powiedzieć. Ja wczoraj jeszcze rzuciłem tu jedną liczbę 106,60. Ona nie została przełamana, więc ten scenariusz powrotu do poprzedniego dołka tutaj się nie zmaterializował, więc pilnowanie tych dołków, pilnowanie tych wsparć nawet na wykresach A4 okazuje się być nawet efektywnym zajęciem, przynajmniej sugerującym i podpowiadającym, jak ta siła rozkłada się na bieżąco na wykresie. Już patrzę, tutaj chyba była prośba o indeks dolarowy, a więc już wchodzimy na ten instrument. <clears throat> <clears throat> Za dużych zmian nie widzę, czyli 91,20, 91,18 mam tutaj zieloną strefę jako opór. Oczywiście przypomnę, to może być szeroko rozumiana faza dystrybucji, ja to już od dłuższego czasu podkreślam, bo tu mamy spadkową linię trendu. No, ewidentnie notowania nie chcą za bardzo nam spadać poniżej kolejnych poziomów. Mamy taki bardziej ruch konsolidacyjny pomiędzy zieloną strefą, czyli 91,18 a 89,50. Punktów odniesienia jest sporo. Wszystkie te żółte obszary poniżej zielonego oporu aktualnego to są potencjalne wsparcia. No i dzień wczorajszy mieliśmy bardzo blisko 90,50, czyli wspominałem, że coś, co tam rzadko z przeszłości gdzieś kupujący się pojawiali, no tutaj się uaktywniło, więc ja nie zdziwię się, jeżeli rzeczywiście dzisiaj 91,18, 91,20 będzie przełamywane. No pytanie tylko, czy powtórzy się historia i będzie fałszywe wybicie, czy też wyjdziemy na trwałe, będzie jakiś retest i ruszymy dalej na północ. To oczywiście byłoby zgodne z jakąś tam moją dalekosiężną wizją, że ten dolar no powinien, co by nie było, nie wiem, czy na to zasłużył, czy też nie, no ale powinien się skorygować, tak? Mam tu na myśli roczne spadki na indeksie dolarowym, więc tak patrząc dalekosiężnie, no najbliższe to jest 23,6 siatka FIBO, potem mamy 94,60, to jest 38,2. 38,2 idealnie pokazuje też nam ostatnie większe szczyty, to są wykresy tygodniowe, miesięczne, więc jako opór idealnie się to klasyfikuje. 23,6, no trochę może słabiej, bo ja bym pewnie zrobił to trochę niżej, zresztą przesunę tą fioletową strefę, bo mamy tutaj ten żółty poziom, tak, więc one się, zresztą nie ma sensu tutaj tego robić, wystarczy żółty przesunąć jako potencjalny najbliższy przystanek, no, wyższego rzędu, co by nie powiedzieć. Także indeks dolarowy, jeżeli pokona zielony opór, no to przyznam szczerze, że nie powinno to chyba być szczególnym zaskoczeniem, zakładając, że mamy tą fazę właśnie akumulacyjną, czyli podkupowania tego instrumentu po to, żeby on gdzieś tam w dłuższej perspektywie rósł. Ile? To zobaczymy, bo to siatka FIBO, tak jak już powiedziałem, tutaj nam trochę informacji zostawiła. Rzućmy okiem na polskie pary, czyli euro-PLN. No wyjście powyżej 4,50, czyli w tym przypadku fioletowy kolor, no zniwelowało, czy też zniweczyło nam możliwość umocnienia wspólnej waluty europejskiej. Znowu jesteśmy bliżej 4,55. Za chwilę mamy 4,57, są to kolejne opory, no i najwyższy w ostatnim okresie 4,63. Proszę mi przypomnieć, ale jak dobrze pamiętam z informacji bardziej fundamentalnych, no to NBP jest bardziej zainteresowany tym, żeby polska złotówka raczej była dość <clears throat> w tym ujęciu tania, co jest po myśli Przynajmniej tak to było w przypadku ostatnich interwencji. No, w takim układzie, no pytanie, czy zatrzymamy się na 4,55. Wczoraj minimalny cień się pojawił na świecy, więc widać, że coś tutaj jest na rzeczy, jeżeli chodzi o posiadacze krótkich pozycji. Mam tu na myśli o to coś. No ale nie jest to jakaś formacja konkretna świecowa, to jest po prostu kształt świecy, szpulki. Ja po prostu dopisuję do tego całą teorię wynikającą z faktu, że jesteśmy na oporze. Gdyby to była spadająca gwiazda, ok, można byłoby zmienić, zmieniłoby to troszeczkę wydźwięk tej szpulki na bardziej negatywny, wtedy bym patrzył w stronę 4,50, ale w tej chwili myślę, że można by się okazać tak, że euro się umocni nawet do 4,57. A co dalej? No zobaczymy. Tak czy tak, raczej mamy konsolidację niż cośkolwiek trendowego od ponad roku. No i dolne ograniczenie to 4,38, górne 4,63. Widać to dość dobrze, czy na tygodniówce, czy na wykresie dziennym. O trendzie raczej trudno tutaj dyskutować. Pomimo, że w ramach konsolidacji widać, że te ruchy są dość silne i gwałtowne. O, to też warto byłoby podkreślić. <clears throat> USDPLN no 3,30, 3,76 to jest wczorajszy atak. Nie widać tego, ponieważ marker, przepraszam, przedwczorajszy atak ze spadającą gwiazdą i to jest właśnie ten kształt, który na oporze niesie za sobą już konkretną wiadomość. Tak, czyli w tym przypadku jest to świeca, która wskazuje, że tworzy nam się, że reakcja była po stronie posiadaczy krótkich pozycji, czyli ktoś dobrnął do tej strefy, ktoś inny zaczął skupywać dany walor po to, żeby mieć z tyłu głowy zainteresowanie powrotem w stronę zielonej strefy 3,72. No, pytanie, czy zmienia nam się trend na tym instrumencie. Ja usunę sobie tą niebieską linię. Patrząc tak krótkowzrocznie, no to można byłoby próbować już narysować taką oto linię trendu. Patrząc w dłuższej perspektywie, no trudno nie zauważyć, że jednak to jest chyba dominujący kształt. Ostatnie korekty, czyli fazy wzrostowe ekstremalnie duże i skomplikowane, składające się z wielu fal, więc tak naprawdę myślę, że nawet byśmy doszli w stronę 3,90, to i tak stosując <clears throat> zależności geometryczne trzeba byłoby jeszcze patrzeć na południe, więc w pierwszej kolejności to coś chyba trzeba będzie traktować w kategorii ruchu korekcyjnego na wyższym horyzoncie czasu, co nie zmienia postaci, że oczywiście tutaj białe świece mogą się pojawić w większym zaangażowaniu i to jest też widoczne w poprzedniej korekcie, potem dopiero oczywiście przyszło cofnięcie. Ciekawym i ważnym miejscem według mnie będzie wyjście powyżej 3,70, bo zwracam uwagę, że to stąd właśnie kupujący dolara amerykańskiego próbowali nas wyciągać na dużo wyższe wartości, więc jeżeli to się przełamie, no to chyba troszeczkę tutaj energii będzie więcej skierowane w stworzenie białych świec. Wtedy na przykład ja już chyba będę patrzył stąd bliżej 4,0, bo tak naprawdę no, są tutaj jakieś małe opory, ale te główniejsze no to właśnie są te wyższe wartości. Dobra, indeksy. Nie wiem, czy dotarła do Państwa informacja, zanim przełączy mi się profil, że Tesla tam dość mocno traci na wartości. Jako uzasadnienie podano, że w Niemczech została wymyślona, właściwie już częściowo wdrożona pasta wodorowa, która może być ciekawym ogniwem, bezpiecznym, to też ważne, ogniwem dla samochodów. Więc konkurencja do zielonej energii, elektrycznej oczywiście energii, gdzieś tam rośnie. O, tutaj pan Waldemar mi podpowiada, że fabrykę już nawet budują po to. Tak, wprawdzie to też pewnie będzie jakieś kosztowne, ale oczywiście jeżeli znajdzie to no, dobry grunt i popyt się pojawi, no to oczywiście efekt skali zadziała i to wszystko gdzieś tam zacznie tanieć. No ale zobaczymy. Ten wodór gdzieś tam krąży przecież od kilku ładnych lat wokół nas, więc jest to jakaś tam zawsze alternatywa. Dobra. US30. 31 600 niepokonane, odbiliśmy się. Testujemy 31 100. Ja tutaj mam dwa kolory, ale może to uporządkuję. Według mnie jest to jeszcze nieprzełamane wsparcie. Musielibyśmy zejść sporo niżej. No, musiała być przynajmniej powtórka tego, co było tutaj, tak, żeby móc domniemywać, że w okolicach 31 100 możemy to interpretować jako opór. No, nie wykluczam, że to coś małe z dnia wczorajszego, właściwie nie wczorajszego, bo to są kwestie godzin, bo jesteśmy na H4, to może się rozbudować do tego, żeby stworzyć nam kolejną falę przeceny, rozbudowanie korekty do 30 500, 550. Czemu mówię o rozbudowaniu korekty? Ponieważ no, na wyższym horyzoncie czasu spokojnie te korekty składały się z większej ilości elementów. Co więcej, jeżeli to będzie nasza baza, no to ja już biorę mierzenie kierunkowe FIBO, czyli mierzę tą przecenę styczniową, odkładam od ostatnich szczytów, no i wychodzi nam 30 406, czyli lekko poniżej niebieskiego wsparcia, czyli jest przestrzeń na to, żeby cena się Dow Jones obsunęła i jednocześnie, żebyśmy nie zmienili jeszcze, nie zmienili sobie interpretacji co do możliwości kreacji kolejnych impulsów wzrostowych. Jedyne co to po prostu oddali się w czasie kolejny impuls. No pytanie, czy oczywiście inwestorzy, a szczególnie duże fundusze, wykorzystają te niższe ceny do zakupów. Jeżeli tak, no to oczywiście trzeba patrzeć cały czas na północ.
Dobra, to mamy. Czy spadki poniżej 30 040 miałyby duże konsekwencje? No, konsekwencje takie, że następny przystanek to jest czerwona linia, ona tutaj z nami jest, ja nawet chyba mogę ją troszeczkę niżej przesunąć, to jest bliżej 29 tysięcy. Trzeba będzie patrzeć, czyli tak, no widać, że mniej więcej co 500 punktów, jeżeli dobrze liczę, są te strefy poukładane, no ale to wtedy to już będzie coś w skali o tej. Niekoniecznie tak jak tutaj rozbudowane w czasie na trzy fale, ale tu chodzi oczywiście o zakres ruchu cenowego. Wtedy będziemy się martwić. Na pewno też tak już wyolbrzymiając, czy też wychodząc daleko w przyszłość, spadki poniżej tego szczytu sprzed roku, tak? To też miałoby swoje konsekwencje, ale już mocno negatywne, no bo wtedy ja musiałbym patrzeć już na niebieską linię 26 tysięcy jako potencjalne wsparcie. Ale to jak mówię, na razie nie ma co sięgać tak nisko, skoro potencjalnie 31 100 jeszcze się może tak naprawdę dzisiaj wybronić, tak? Potem mamy to 30 500 i to też jest na linii trendu, więc tutaj tych argumentów po stronie posiadaczy długich pozycji jeszcze trochę jest. Nasdaq. No, skoro już wspomniałem o tej Tesli, no to musi się to przełożyć oczywiście na Nasdaqa. 12 700 poddane poważnej próbie to jest pomarańczowe wsparcie. No ja jeszcze mam tutaj taką zieloną kreskę trochę niżej, ale ja bym to wydzielił już mimo wszystko jako oddzielną wartość i raczej należałoby to obserwować oczywiście na niższym wykresie, czyli H4. A już to trochę zeskaluję. Moment i usunę rysunki, bo mam wrażenie, że zostało mi coś. O. Na H4 wyglądałoby to tak. Zwracam uwagę, że coś się nam wykreowało po drodze. Ja o tym nie wspominałem podażowo, bo też nie miało to jeszcze tak dużego znaczenia, czyli 13 300. I to wychodzi nam na jakąś ważną strefę podażową. Tak, tutaj mieliśmy tego początek, to już jest. Ostatnia fala, no i powrót do historii, czyli zrobiło się coś takiego. Jeżeli spojrzymy na ten kształt, tak? Minimalne naruszenie, czyli impuls, korekta, impuls, korekta i w konsekwencji nowy dołek. No pytanie, przetrwa to czy nie przetrwa? No pewnie oczywiście trzeba będzie poczekać do 15, żeby się trochę więcej na ten temat dowiedzieć, ale jeżeli rzeczywiście te plotki, w cudzysłowie, tak, dotyczące Tesli czy też innych podmiotów z kategorii technologicznych się gdzieś tam przełożą, inwestorzy to podłapią ten temat, to może się rzeczywiście okazać, że będziemy mieli korektę, ale wyższego rzędu, a nie tylko korektę, którą bazuje nam no właśnie na wsparciu 12 700. No ale myślę, że to jutro będziemy wiedzieli coś więcej. Ja jeszcze tylko zrobię sobie to proste mierzenie, ale ewidentnie chyba tam ta korekta jest krótsza, więc to mierzenie kierunkowe wyjdzie nam znacznie niżej. No tak, poniżej zielonego 12 100. Także tutaj jest jeszcze sporo przestrzeni. Dobra, S&P.
Surowce zrobimy, panie Tomaszu, także za chwilę. S&P, dobra. Pomarańczowa strefa 3900, tam z dużym kawałkiem jako opór, tak. 3850 jako opór. Trudno stwierdzić tak naprawdę, no bo tak, tutaj na pewno to było oporem, tu była okazja, żebyśmy zeszli do równości, czyli 3750, ale to zostało zanegowane tym chyba wczorajszym wyjściem do góry, no ale teraz znowu tu jesteśmy, tak? Więc maksymalne wzrosty ja znowu muszę ograniczyć do 3848, zakładając, że po prostu korekta się może rozbudować, ale na razie nie będę też rzucał jakichś mocno liczb na południe skierowanych, tylko 3750. No a potem to są już te dwa dołki, które dość równo, dość ładnie wskazują jedną konkretną cenę 3650, jak dobrze widzę, czyli tutaj mamy 100 punktów różnicy. O, ciekawie, bo tutaj znowu też symetrycznie co 100 punktów się ułożyły te poziomy na interwale H4. Zwracam uwagę na dynamikę, bo to też może być zapowiedź czegoś, tak? Czyli mimo że kupujący próbują wyjść, to świece czarne zaczynają tutaj ciążyć. One już wcześniej pojawiały się, ja zdaję sobie sprawę, że mamy nowy szczyt, ale to wszystko dzieje się mniej więcej w tym samym wąskim obszarze, czyli coraz agresywniej mam wrażenie tutaj podaż się rozpycha. To jeszcze nie jest coś, co warto byłoby szeroko uwzględniać, ale wskazuje, że jeżeli pamiętacie Państwo przykład złota, to tam też 1800 broniło się bardzo, bardzo dzielnie, ale w pewnym momencie zaczęły się pojawiać duże tąpnięcia nawet po 100 dolarów. No, konsekwencje już znamy, tak? 1800 w tej chwili zostało przełamane, zresztą już idziemy w tamtą stronę tych surowców. I to też zaczęło się od właśnie takich pojedynczych, dużych, czarnych świec, żeby stworzyć korektę wyższego rzędu. Wyższego, czy już mówimy o skalach miesięcznych. Nawet. I o, tutaj o wilku mowa, tak? Czyli o tym złocie. Ja już to przybliżę. Tak? No bo jest prosta zasada, jeżeli cena nie chce rosnąć, no to nie ma innej alternatywy, tak? Czyli wypychanie do góry, po czym tąpnięcie, wypychanie do góry, tąpnięcie, tak? No i nagle okazuje się, że wszystkie kolejne dołki są coraz niżej, co ewidentnie wskazuje na to, że podaż się dość mocno rozpycha, jeżeli mamy do czynienia z dość silnym i ważnym, może inaczej, z ważnym wsparciem, niekoniecznie silnym, no bo jak było silne, to, a może inaczej, ono silne to było tutaj i tutaj, tak? A potem to już traciło na znaczeniu między innymi za sprawą tego, że opór zyskiwał na wartości. No i pytanie, czy coś podobnego nie tworzy nam się na indeksie, tak? Dobrze, złoto, skoro już tu jesteśmy, bieżąca sytuacja. No ja nie mogę przywołać innych liczb niż te dwie, które już Państwo znacie, tylko one mi uciekły. O, jest. Czyli 1747 tu mam, ale to jest 1750, no i najbliższe wsparcie 1683. No i z każdym kolejnym godziną, można byłoby już powiedzieć, zbliżamy się właśnie w tą stronę. Ja już tak przełączam między tymi, ale chodzi mi o to, żeby pokazać Państwu, co się zadziało albo jak to się zadziało, bo czasem to też ma znaczenie. Czyli powtórzę, przełamanie, podejście. Przełamanie, wczoraj o tym mówiłem, jak nie uda się wyjść powyżej żółtej strefy, no to konsekwencje Państwo sami jesteście w stanie sobie oszacować, czyli zmierzamy w stronę ojejka, już 1680, tak, czyli tej niebieskiej strefy. Jak to przełamiemy, no to ja już będę musiał sięgać do arsenału rzędu 1550. A to są już rzeczy, które wtedy będziemy się przełączać na wykresy miesięczne pod tym względem. Także oddala nam się ten scenariusz wynikający z potencjalnych wzrostów. Silver? No, chyba trzeba było się tego spodziewać. Ja wskazywałem, że oczywiście 26 dolarów to jest dość silne wsparcie i reakcja popytu tutaj jest, no ale skoro złoto ciągnie do dołu, no to nie inaczej pokrewny metal, czyli srebro, też powinno tworzyć taki scenariusz. No i powoli to 26 jest naruszane i mam wrażenie, że jeżeli nic się nie zmieni, jeżeli chodzi o sentyment ogólnie do metali, do surowców, no to trzeba będzie patrzeć w stronę 24,50, potem 23,50, no bo to są te dwa kolejne wsparcia. Tutaj dość dużo mamy elementów takich informacyjnych, mam tu na myśli te poziomy kreski, które są, bo to jest efekt tego, że tutaj te notowania dość mocno się na siebie nałożyły od czerwca zeszłego roku. Czyli brak wyraźnego trendu takiego jak tutaj, no powoduje, że tych punktów odniesienia mamy dużo i też dość szybko trzeba realizować zyski, no bo bez tego będzie dość trudno nam mieć korzyści finansowe, że tak powiem, z realizowanej strategii. Czy wrócimy do DAX-a? Tak, możemy wrócić do DAX-a tak rzutem na taśmę, czyli surowce dzisiaj po macoszemu, jak ostatni zrobimy DAX. Słusznie, bo nie zrobiłem go sugerując się tym złotem. Jeszcze tylko zweryfikuję Państwa sugestie. DAX. To H4 jest. Już moment.
A i dlatego Państwo chcecie, żeby tu zajrzeć, ponieważ przełamaliśmy się poniżej 1400, 14 tysięcy. No myślę, że ja nie muszę chyba tutaj za dużo mówić, jakie są konsekwencje z tego wynikające. Lepiej mogę nawet to wyjaśnić, schodząc na trochę niższy interwał, czyli na H1, upraszczając tą strukturę, bo czasem warto to zrobić. Czyli jeżeli utniemy sobie wykres tu, zapomnimy o innych interwałach i o strukturze z przeszłości, no to wygląda wykres tak. Rośnie, spada, rośnie, spada, rośnie, spada, rośnie, spada, rośnie. Czyli mamy serię wyższych szczytów, wyższych dołków. Zatrzymanie na 14 tysiącach to spokojnie dawało potencjał na to, żeby ruszyć na północ. Sęk w tym, że wczoraj zeszliśmy poniżej, jesteśmy już tu, czyli jeżeli miałbym narysować cokolwiek w tej chwili na wykresach godzinowych, to wygląda to tak. Czyli mamy szczyt, niższy, niższy, dołek, drugi niższy. Ewidentnie pasuje do definicji trendu spadkowego. Inaczej rzecz ujmując, 14 tysięcy w tej chwili to jest zapowiedź potencjalnej przeceny, czyli utworzenia kolejnego impulsu, a podejście od dołu po przełamaniu to jest klasyczny retest, czyli to jest potencjalnie korekta, która może nas ściągnąć. Gdzie? No, teraz kilka możliwości. 12 800 zasady się dość dobrze broniło. Przepraszam, 13 800 dość dobrze się broniło. Przypomnę, spadki poniżej 13 800. Nie wiem czemu, ale cały czas będę przywoływał tą przecenę sprzed roku, no bo sporo się dzieje właśnie tutaj, więc mam takie dziwne przeczucie, że jeżeliśmy dość mocno mieli tąpnięcie poniżej 13 800, to rozpoczęłoby rzeczywiście taką mini lawinę. Może niekoniecznie taką jak sprzed roku, ale myślę, że Forex z krótkimi zleceniami mógłby się tutaj dość mocno otworzyć. No i nie zdziwiłbym się, jakbyśmy na przykład na 13 400 gdzieś nawet wylądowali. Przypomnę, te punkty odniesienia tutaj są mniej więcej co 200 punktów rozłożone, to są te poszczególne żółte strefy, więc tutaj nie ma co tworzyć nowych, skomplikowanych teorii, bo rynek sam czasem zostawia sygnały, czasem precyzyjniej, czasem mniej, ale informacyjne, co i czego spodziewać się w których miejscach, tak? Czyli te ptaszki, które w tej chwili rysuję, to są potencjalnie odnośniki z przeszłości, tak? Czyli jeżeli ma być zatrzymanie, to albo tu i na przykład może być tak, jeżeli będzie silna wyprzedaż, taka jak tu, no to jedziemy tu i wtedy 13 800 staje się dla nas punktem odniesienia dla kolejnego tąpnięcia, tak? Tak to wygląda na godzinówkach, na wykresie wyższym przypomnę, to jest korekta, to jest impuls, więc tak długo jak nie zejdziemy poniżej tego, bo to jest impuls wzrostowy, to tutaj się mogą dziać różne dziwne rzeczy. Dziwne w sensie, że tak jak w ostatnim czasie o tego typu nakładanie się fali, a jeżeli ktoś szybko nie realizuje zysku, no to po prostu może go nie być. Dobra, z mojej strony to tyle na dzień dzisiejszy. I jednocześnie oczywiście zapraszam jutro. Jutro mamy dwa spotkania, tak? Przypomnę, o 10 i o 15. O 15 sięgamy na te wysokie interwały, więc wrócimy sobie do podsumowania też lutego, czyli jak się te świece pozamykały i jakie są z tego daleko idące konsekwencje. Częściowo to przemycałem już tutaj, ale myślę, że taką szerszą, dokładniejszą analizę na większej ilości instrumentów zrobimy w piątek. Ja serdecznie dziękuję i do usłyszenia. Tradycyjnie wideo za jakąś godzinę do Państwa dyspozycji.